W tym krótkim filmie chciałbym przedstawić mało znany epizod z wojennych losów mieszkańców Gdyni. Jest to opowieść o moim dziadku. Mówić o nim będzie jego córka, a moja mama, Teresa. To ta mała dziewczynka siedząca na kocyku wraz ze swoją mamą. Zdjęcie zrobiono na gdyńskim oczku.
Mój ojciec Bolesław Brycki od dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku do trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pracował w zakładzie Teodora Ruszkowskiego o nazwie Zaopatrywanie Okrętów, Fabryka Konserw i Przetworów Mięsnych w Gdyni. W czasie okupacji firmę oczywiście przejęli Niemcy, produkując mięso i wyroby wędliniarskie dla potrzeby Kriegsmarine, a, kier- a kierownictwo objęli oficerowie marynarki. Jak pamiętam ze wspomnień ojca, Niemcy odnosili się do zatrudnionych Polaków poprawnie. Szczególnie korzystnie był wspomniany jeden z nich, cywil o nazwisku, jeśli dobrze pamiętam, Rosenberg, który jeszcze po wojnie korespondował z jednym z byłych pra- polskich pracowników. Praca ojca w zakładzie pozwoliła łatwiej przeżyć całej rodzinie czas okupacji. Ojciec często wynosił mięso i przetwory, którymi obdzielał później rodzinę i sąsiadów. Na szczęście wartownicy byli bardzo przekupni i po otrzymaniu haraczu pozwalali wyjść z firmy z bagażem przywiązanym do ubrania. Dochodziło nawet do tego, że wartownicy uprzedzali Polaków o mających się zdarzyć kontroli policji. Oczywiście okres okupacji to również terror i stałe poczucie zagrożenia. Szczególnie odczuwaliśmy to w pierwszym okresie, gdy Niemcy nalegali na ojca, aby przyjął drugą grupę, grupę obywatelstwa niemieckiego. Pamiętam dobrze, jak pewnego dnia żegnał się z całą rodziną, myśląc, że już nas więcej nie zobaczy, gdy jechał na wezwanie do Gdańska. Udało się jednak nie podpisać Volkslisty. Jednym z podstawowych argumentów ojca podczas przesłuchania było to, że Niemcy po wkroczeniu do Polski w Więcborku zabili mu brata.
Po wojnie ojciec brał udział w odbudowywaniu gdyńskiego portu. Potem prowadził samodzielną działalność w branży mięsnej na hali targowej, ale władza komunistyczna bardzo była niechętna prywatnej inicjatywie i trzeba było zlikwidować interes. Tata zmarł drugiego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.